Szanowni Państwo, pozyskiwana jednostka to kolejny okręt po wielozadaniowych fregatach projektu sto sześć Miecznik oraz niszczycielach min projektu dwieście pięćdziesiąt osiem.
Budujemy wielką armię, budujemy silną armię, budujemy bezpieczną Polskę. To jest nasze zadanie. Dzisiaj marynarka wojenna staje na pierwszym miejscu, staje się oczkiem w głowie naszych działań również na przyszły rok, gdzie chcemy dokonać epokowego zamówienia kontraktu na okręty podwodne. Jesteśmy tuż po świętach, ale tak jak obiecywałem, na święcie Marynarki Wojennej podpisujemy umowę na ratownika, na okręt ratowniczy, który będzie w służbie Marynarki Wojennej Rzeczpospolitej, który będzie służył marynarzom, ratował życie i zdrowie wszystkich, którzy potrzebują pomocy w najtrudniejszych sytuacjach. Koszty inwestycji to jest ponad miliard złotych. To jest program, który będzie realizowany do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Ale według wszelkich danych dwanaście miesięcy po podpisaniu umowy, czyli od dzisiaj, powinno nastąpić cięcie blach, a dwa miesiące później położenie stępki. Następnie wodowanie jest przewidziane nawet na rok dwa tysiące dwudziesty siódmy. To jest poważny zakup. Okręt ten będzie miał długość około stu metrów, szerokość osiemnaście dziewiętnaście metrów, około dziewiętnaście metrów. Będzie mógł pomieścić sto dziesięć, prawie sto dziesięć osób załogi. Szczególnie on jest połączony z czymś, co jest naszym oczkiem w głowie. To jest program Orka, do którego przygotowania trwają od wielu lat. Wiem, że wielu wam to obiecało, ale my to zrealizujemy. My będziemy tymi, którzy te słowa przełożą w czyny. Jeszcze raz chciałem to potwierdzić. A zakup i wybudowanie ratownika jest tego najlepszym dowodem, bo uzyskamy zdolności do obsługi okrętów podwodnych wcześniej, będziemy zabezpieczać właśnie cało, całą operację. Tuż przed Wigilią, dzień przed Wigilią mieliśmy okazję z panem ministrem Bejdą, z innymi przedstawicielami rządu podpisać umowę na kolejne kraby, na kolejne wozy wsparcia. To był kontrakt na siedemnaście miliardów złotych. Gigantyczna inwestycja w polskim przemyśle zbrojeniowym, gdzie gospodarka spotyka się z bezpieczeństwem. Ale nie zapominamy o marynarce, nie zapominamy o zdolnościach operacyjnych na Bałtyku. A dlaczego nie zapominamy o tym? Bo czasy są takie, które wymagają większej aktywności operowania na Morzu Bałtyckim. O R P Ratownik w programie o tym samym Imieniu i o tej samej nazwie będzie służył marynarce wojennej, będzie służył bezpieczeństwu naszych marynarzy, wszystkich, którzy operują na Bałtyku, ale będzie też służył oczywiście, jeżeli taka potrzeba zajdzie, cywilnym jednostkom, bo będziemy otwarci na wsparcie i pomoc dla wszystkich, którzy, którzy tej pomocy oczekują. To jest okręt ratowniczy wszechstronny. Sama wielkość tego okrętu, liczba załogi świadczy o zaawansowanych procesach, w które będzie włączony.
Marynarka Wojenna przez wiele lat, niestety, wielu rządów zmagała się z niedoborem sprzętu, kadr, szkolenia, a przede wszystkim właściwego planowania. Ten obraz wreszcie się zmienia. Marynarka Wojenna nabywa kolejne jednostki, fregaty Miecznik, niszczyciele min i wreszcie przychodzi czas na okręt Ratownik. To nie jest okręt jak każdy, nie da się go kupić z półki, nie da się pójść do marketu i go po prostu nabyć. Jego trzeba wytworzyć. Ta jednostka jest w stanie wykonywać zadania dla pożytku każdej, każdego okrętu i każdej marynarki sojuszniczej. To będzie jednostka, z której możemy być naprawdę dumni.
Ta dzisiejsza umowa, która jest podpisana między Agencją Uzbrojenia a Polską Grupą Zbrojeniową, P G Z, Stocznia Wojenna, Ośrodek Badawczo-Rozwojowy Centrum Techniki Morskiej, to jest wielkie wydarzenie, bo to nie tylko inwestycja w gospodarkę, ale to również jest przede wszystkim inwestycja w bezpieczeństwo. Robimy też wszystko, żeby w przyszłym roku doszło już do finalizacji rozmów i wyłonienia wykonawcy okrętów podwodnych dla Marynarki Rzeczypospolitej Polskiej. Chcę Państwu powiedzieć, że nie zwalniamy tempa, bo bezpieczeństwo i gospodarka są dla nas najważniejsze.
Negocjacje naszego konsorcjum z Agencją Uzbrojenia zakończyły się w poniedziałek. Dzień przed Wigilią byliśmy ostatnimi, którzy wychodzili z Agencji Uzbrojenia, gasząc światło. Po niełatwych negocjacjach, ale negocjacjach, które zakończyliśmy z sukcesem. Tym sukcesem jest e, ta umowa, którą dzisiaj podpisaliśmy. P G Z, Stocznia Wojenna, C T M, P G Z S A obiecują, bo zobowiązały się do tego, że dowiozą ten okręt w terminie. Dzięki ratownikowi nasza stocznia zachowa ciągłość pracy, te zdolności w przemyśle stoczniowym pozostaną w polskim państwowym przemyśle, co tak jak wspomnieli panowie ministrowie, jest bardzo ważne.
Chciałbym wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że taka inwestycja jest możliwa, bardzo serdecznie podziękować. To jest chyba już ostatnia umowa. E, tu zwracam się do pana ministra Bejdy, do generała Kuptela, którą pewnie w tym roku podpisujemy. Może jeszcze mnie czymś zaskoczą, może jeszcze dopniemy jakieś dobre negocjacje do samego końca. Czasem to długo trwa, ale to jest bardzo ważne, żeby to było precyzyjne, żeby to było bardzo staranne, żeby też zadbać o interes Skarbu Państwa.